Elo, elo 320 moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy kolejną nową pelerynkę dla Minecrafta Common Cape i jest to chyba najłatwiejsza do zdobycia pelerynka w historii Minecrafta, przynajmniej łatwiejszej nie pamiętam. Zostaw proszę łapkę w górę i suba, a ja już mówię, jak ją zdobyć, a raczej po prostu założyć. Wszystko, co wystarczy zrobić, to włączyć sobie Minecraft Bedrock Edition, wejść teraz do przebieralni, czyli tutaj do Dressing Room, wybrać pelerynki i już w naszej garderobie znajduje się Common Cape. Jednak to jest pelerynka na Bedrocku. Co trzeba zrobić, żeby dostać ją na Javie? No, moi drodzy, nic prostszego, wystarczy ją sobie tutaj ubrać na Bedrocku. Jeszcze tutaj zwróćcie sobie uwagę na to, że wszystkie poprzednie pelerynki, które ja na przykład mam tutaj w garderobie, mają poziom rzadkości ustawiony na legendarny, a to jest pierwsza pelerynka z poziomem rzadkości zwykłym, czyli common po prostu, bardzo pospolita pelerynka. No i co, jesteśmy teraz w launcherze, wchodzimy sobie w zakładkę skórki, wybieramy sobie, nie wiem, na przykład nowego skina i tutaj już mamy w naszej bibliotece pelerynkę common. Jeszcze jak widzicie, ja mam tutaj takie przyjemne naramienniki dostosowane już do tej pelerynki, stworzone przez Witherlorda, mojego widza. Jeśli też chcecie takie naramienniki, to link do nich znajdziecie w opisie, oczywiście zarówno do skina zwykłego, czyli szerokiego, jak i również smukłego. Naramienniki na skina założymy w sposób następujący. Wchodzimy sobie na stronkę, którą macie w linku w opisie, klikacie Download Minecraft Skin, otwiera wam się takie coś, kopiujecie sobie ten obrazek, przechodzicie do programu graficznego, ja wam polecam tutaj Gimpa, otwieracie w nim swojego skina, wklejacie sobie elegancko skopiowany przed chwilą obrazek, czyli teksturę tych naramienników, klikacie tutaj na górze plik, zastąp skin albo po prostu wyeksportuj jako i sobie wybieracie. No i w ten prosty sposób dostaniecie takie świetne naramienniki. Nie jest to na pewno najlepsza pelerynka na świecie, ale jednak warto chyba w swojej kolekcji taką mieć, więc jeśli poradnik wam się przydał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba. Miłego wieczorku i cześć!